Co to jest świadomość? Często dostaję takie pytania, nawet ostatnio prowadziłam taką dyskusję na Instagramie ze wspaniałymi kobietami, które pytały, no co to jest świadomość, co to jest podnoszenie świadomości. Często mówi się o podnoszeniu wibracji, zwiększaniu poziomu energii, zwiększaniu wibracji, podnoszeniu świadomości. To jest taki, powiedziałabym, język, którego nie wszyscy jednak rozumieją. I pewna kobieta powiedziała mi, no dobrze, no ale wytłumacz, co to oznacza podnoszenie wibracji, co to oznacza podnoszenie świadomości. I dzisiaj na to pytanie odpowiem, jak zacząć? Mówi, to dobrze, wytłumacz na chłopski rozum, co to jest podnoszenie świadomości, od czego mam zacząć i co ważniejsze, jak mam to wytłumaczyć swojemu mężowi w prosty i nieskomplikowany sposób. I to dzisiaj uczynię, łącznie z niespodzianką, z medytacją, szybką medytacją, pokażę Ci, jak Ty też możesz sięgnąć do wyższych poziomów świadomości, do wyższych poziomów wibracji, do wyższych poziomów energii i przede wszystkim czuć energię, radość i spokój w swoim ciele. Ja nazywam się Agnieszka Przybysz, jestem autorką między innymi nowości Miłość Toksyczna, to jest ta wspaniała książka i dzisiaj zabawię się w Mikołaja, podarunkami obdzielę Was właśnie tą medytacją, wspaniałą medytacją. I jestem autorką też Kobieca Moc, Przyciągnij Miłość i wielu innych wspaniałych publikacji, które z pewnością będą fantastycznym prezentem dla kogoś, na kim Ci zależy, kogo lubisz, albo dla siebie samej. Zatem zacznijmy. Tak na chłopski rozum, co to jest podnoszenie świadomości, podnoszenie wibracji i od czego zacząć? Podnoszenie świadomości i podnoszenie wibracji można by było porównać do posuwania się po pewnej skali wibracji. Z pewnością każdego dnia odczuwasz emocje i to są różnego rodzaju emocje. Są to emocje typu żal, typu lęk, typu złość, typu radość, typu wdzięczność, typu miłość. I na moich webinarach tłumaczę więcej o skali emocji, którą odkryłam wiele, wiele lat temu, jak zaczynałam moją pracę ponad 20 lat temu. Ale dzisiaj chciałabym się skupić na prostej rzeczy i wytłumaczeniu Ci, co to jest ta skala emocji. Czyli te emocje to są emocje, które odczuwasz od najniższych, czyli od nienawiści do miłości, poprzez spokój, wdzięczność, radość i wyciszenie, harmonię. I teraz w zależności od tego, w którym momencie czujesz, że masz jakieś emocje, czyli masz odczucia w swoim ciele, czujesz złość, czujesz smutek, czujesz lęk albo czujesz radość, to na takim poziomie wtedy wibracji, czy w skali wibracji jesteś. Każda z tych emocji ma swoją jednostkę w skali wibracji, czyli ma określony poziom energii, mówiąc krótko i w skrócie. To oznacza, Że jeśli czujesz smutek, to z pewnością nie jest to poziom energii, na którym chciałabyś czy chciałbyś pozostać. Z pewnością jest jeszcze większa przestrzeń, żeby poruszać się w tej skali emocji wyżej i sięgnąć na przykład po spokój, albo po radość, albo po wdzięczność. Cokolwiek sobie życzysz. Zatem jest jeszcze miejsce do tak zwanego rozwoju. I od czego tutaj zacząć? Ta skala wibracji ma związek z podnoszeniem świadomości, bo im wyżej jesteś w tej skali emocji, tym odczuwasz więcej tej, mówiąc krótko, pozytywnej, konstruktywnej, doładowującej cię, dającej ci turbo doładowanie energii. I to też sprawia, że czujesz się wtedy fantastycznie. Czujesz spokój, czujesz, że twoje życie jest lepsze, czujesz, że jest bardziej zorganizowane, prawda, że panujesz nad tym życiem, a nie inne rzeczy z zewnątrz zaskakują cię tym, co się dzieje w twoim życiu. I mówiąc tutaj o tym, że im częściej jesteś na tych wyższych poziomach wibracji, czyli wyższych poziomach emocji, to wtedy czujesz się lepiej i wtedy też, będąc przez większość dnia właśnie na tych wyższych wibracjach, jesteś wtedy na etapie podnoszenia swojej świadomości, podnoszenia poziomu energii i kierowania się w kierunku, ja to nazywam kierunek na pozytyw, mówiąc krótko. To wiąże się z pozytywnym myśleniem, ale pozytywne myślenie to jest za mało, bo można sobie myśleć pozytywnie, ale to nie oznacza, że czujesz się pozytywnie. Zgadzasz się ze mną? Zatem skala emocji jest tutaj bardzo ważna, którą odczuwasz, a ona Ci pomaga zidentyfikować w każdym momencie czasu, na jakim poziomie wibracji jesteś i na jakiej energii jesteś. Czy jesteś w energii spokoju, czy jesteś w energii miłości, czy jesteś w energii złości i frustracji. Z pewnością to nie jest to, co byś chciała. I teraz tłumacząc prosto tej wspaniałej kobiecie, która zadała mi to pytanie, jak ma to wytłumaczyć mężowi? I zadałam mu w czasie tej dyskusji pytanie, no dobrze, ale czego ty ode mnie oczekujesz, pyta ta kobieta. Kiedy ty czujesz się dobrze w tej relacji naszej? A on odparł, ja czuję się dobrze i czuję się pozytywnie wtedy, kiedy moja żona jest zadowolona i uśmiechnięta. Co to oznacza? Że wtedy, kiedy ona jest skupiona na tych pozytywnych, konstruktywnych emocjach i odczuwa te emocje, to i ten mąż dokładnie to samo odbiera, czy też partner. Zatem mówiąc prosto, po chłopsku, w bardzo prosty sposób, aby podnosić wibracje, zacznij od tego, na jakich emocjach się skupiasz w ciągu dnia. Czyli im częściej w ciągu dnia sprawdzisz sama ze sobą, sam ze sobą, ok, co teraz odczuwam? Czy czuję lęk, czy czuję złość, czy czuję spokój, czy czuję frustrację, czy czuję chaos, cokolwiek czujesz.
Zadaj sobie pytanie, co mogę teraz zrobić? Pierwsza to jest identyfikacja. Co czujesz w danym momencie, prawda? Potem, jak możesz się wspiąć wyżej w tej skali emocji, aby odczuwać nie lęk, nie niepokój, ale właśnie spokój, przynajmniej spokój, radość i wyżej. Zatem to jest drugi krok. I trzeci krok, zastosuj sprawdzone narzędzia, sprawdzone ćwiczenia. I ja dzisiaj pokażę Ci takie jedno z takich prostych ćwiczeń, które możesz w bardzo szybki sposób zastosować, gdziekolwiek jesteś, w pracy, w przerwie między pracą, w przerwie między spotkaniami z klientami, w przerwie między biznesami, w przerwie między lekcjami. Jest to bardzo krótkie ćwiczenie, od którego rekomenduję zacznij. Ćwiczenie to wzięłam z mojej książki Przyciągnij miłość. Możesz ją tutaj zobaczyć z mojej książki wcześniejszej Przyciągnij miłość, na której oparty jest cały system Przyciągnij miłość. Tam też piszę o technologii serca, tam też piszę o tym, jak wykorzystać technologię serca i ćwiczenie serce znane pod nazwą Heart Flow od 2005 roku, które stosujemy wśród naszych studentów i uczestników moich programów. I dzisiaj chcę Ci to pokazać. A kontynuacją tej metody jest moja ostatnia książka, która niedawno została wydana, czyli Miłość toksyczna. Czyli jak przygotować się do tego, aby wyjść z toksycznych relacji, toksycznych związków, jak zidentyfikować manipulacje w związku, w relacjach, jak wyjść po prostu, bezpieczna droga, jak wyjść z takich toksycznych relacji, jak je rozpoznać przede wszystkim i jak nie wchodzić w nie ponownie kolejny raz. A dzisiaj dla Ciebie specjalnie ćwiczenie serce na dopieszczanie. Zatem zamknij teraz proszę oczy, weź trzy głębokie wdechy i wydechy, wdychając powietrze nosem i wydychając ustami, zrelaksuj się tu, gdzie jesteś, tu i teraz, w tym miejscu. Będziesz mogła powtórzyć to ćwiczenie jeszcze wielokrotnie i zadać mi nurtujące pytania, co dalej w tym podnoszeniu świadomości, podnoszeniu wibracji. Czuj się swobodnie, napisz do mnie na Instagramie, na YouTube, czy też na Facebooku, gdzie sobie życzysz. Z pewnością Twoje pytania i moje odpowiedzi dalsze posłużą do kolejnych transmisji na żywo. Zatem teraz, zamykając oczy, wyobraź sobie, że wchodzisz pod biały słup światła. I ten biały słup światła skanuje całe Twoje ciało od czubka głowy w dół. Przede wszystkim, jeśli jesteś w pędzie, w biegu, gdzieś tam wskoczyłaś do nas, aby obejrzeć to wideo właśnie w tym momencie, to przede wszystkim wycisz się, dam Ci jeszcze chwilę czasu. Oddychając swobodnie, biorąc kilka głębokich wdechów i wydechów i skupiając Twoją całą uwagę na Twoim sercu. Możesz wręcz swoją dłonią dotknąć swojego serca i skupić się na czuciu, na tym, co odczuwasz na poziomie serca, na tym, co odczuwasz w ciele. Moją największą intencją na to ćwiczenie, to proste ćwiczenie, abyś mógł i mogła je sama powtórzyć, jest, abyś czuła to połączenie z Twoim sercem, to po pierwsze, i abyś odczuła więcej spokoju w swoim życiu. Ilekroć sięgniesz po to ćwiczenie, wykonasz to ćwiczenie. Dopieszczając w ten sposób samą siebie, samego siebie. I pozwalając sobie właśnie na podnoszenie tych wibracji energii, na podnoszenie w ten sam sposób świadomości, na wyższe pułapy energii. Odczuwając przez większość czasu właśnie te wspaniałe, dobre emocje, jak spokój, miłość, harmonia. Zatem stojąc teraz pod tym białym słupem światła, wyobraź sobie, że po pierwsze ten biały słup światła skanuje Twoje ciało, czyszcząc je z niepokoju, pośpiechu i wszelkich niskich emocji dnia dzisiejszego. Odcinając od siebie strach, odcinając niepokój i otwierając na to, co dobre, tylko dobre i tylko dobro ma do Ciebie dostęp. Z taką najwyższą intencją skup swoją uwagę na sercu. W prosty sposób dotknij dłonią serca i skupiaj się na tym, co odczuwasz na swoim sercu. Oddychając przy tym swobodnie. Głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Za co jesteś dzisiaj wdzięczny? Za co jesteś dzisiaj wdzięczna? Poszukaj czegoś, za co jesteś wdzięczna. Cokolwiek to jest. To może być Twoja rodzina, to mogą być Twoje dzieci, Twoi bliscy. To może być to, że jesteś zdrów, zdrowa. To może być cokolwiek innego, jakieś życzliwe gesty przyjaznych osób, za które jesteś wdzięczny, wdzięczna. Poszukaj czegoś, za co jesteś wdzięczna. Trzymając dłoń na sercu, skup swoją uwagę na tym odczuciu wdzięczności. Za życie, za oddech, za wspaniały obiad na stole, za inne drobne przyjemności, za to, że jesteś, za życzliwy uśmiech kogoś bliskiego albo kogoś nieznajomego, za cokolwiek, za co chcesz teraz podziękować, poczuj wdzięczność w swoim sercu. Oddychaj przy tym swobodnie, proszę. Wdychając powietrze noskiem, wydychając ustami, skupiając całą Twoją uwagę na słowie wdzięczność. Jestem wdzięczny za. I tu wymień za co. Jestem wdzięczna za. I tu wymień za co. Poczuj, jak ta energia, emocja wdzięczności obejmuje całe Twoje ciało, rozprzestrzenia się z Twojego serca wokoło, obejmuje Twoją przestrzeń, w której jesteś i pozwala innym odczuć tę wdzięczność. Innym Twoim bliskim odczuć tę wdzięczność. Pozwól na to. Niech w przestrzeni, w której jesteś, zapanuje wdzięczność. Inni mogą ją odbierać świadomie, nieświadomie, jakkolwiek, a mogą jej nie odbierać. To nieważne. Ty skup się na wysyłaniu tej energii wdzięczności z Twojego serca, z której w pierwszej kolejności korzystasz Ty sama, Ty sam. Zatem dzisiaj skup się na wdzięczności. Powtarzaj w swojej głowie, w swoim sercu. Odbieraj to odczucie wdzięczności, które masz tu i teraz i z którym możesz dzielić się ze światem na planie energii.
To proste ćwiczenie, które dzisiaj Ci pokazałam, możesz powtarzać tyle razy, ile zechcesz. Ilekroć ktoś Cię wytrąci z równowagi, ilekroć poczujesz lęk albo smutek. Pamiętaj, że wdzięczność i miłość nie może funkcjonować razem z lękiem. Zatem wybierz jedno lub drugie. Wybierz wdzięczność, wybierz miłość, wybierz dobro. I na tym skupiaj swoją uwagę w ciągu dnia. W każdej chwili możesz wrócić do tego ćwiczenia, powtarzać je ile razy zechcesz, nie ma ograniczeń. Podziękuj teraz. Z pewnością czujesz więcej spokoju, jestem tego pewna. I z radością możesz podzielić się ze mną w komentarzach swoimi odczuciami. Możesz przekazać komuś dalej informację o tym, że właśnie takie transmisje na żywo będę prowadziła częściej, że chciałabym z Tobą, z Wami porozmawiać, z osobami, które czują więcej i chcą świadomie podnosić swoje wibracje, świadomie podnosić swoją energię, rozwijać się świadomie. To nie jest nic mistycznego. To jest coś, czym zajmuję się od ponad 20 lat. To jest po prostu rozwój osobisty połączony z podnoszeniem świadomości. Świadomości miłości, obfitości. I chciałabym Ci pokazać, jak w prosty sposób możesz to czynić też razem z nami. Tak jak czynię to dla innych osób w moich programach. Zaglądaj do nas częściej, podziel się z innymi, subskrybuj, udostępnij. Ustaw sobie przypomnienia, zaproś znajomych i bądźmy razem. A przede wszystkim zadaj mi pytania. Odpowiem na nie anonimowo lub też jeśli zechcesz, wymieniając swoje imię, ale na pewno odpowiem na nie w kolejnych transmisjach lub też w komentarzach pod tymi transmisjami. A dzisiaj ściskam Cię serdecznie z radością i zapraszam na kolejne spotkanie. Kolejne spotkanie. Jeśli nie czytałeś jeszcze albo nie czytałaś jeszcze Kobieca Moc, Przyciągnij Miłość albo Miłość Toksyczna i chcesz się ustrzec od toksycznych relacji, poznać, na czym polega manipulacja, jak jej unikać, to zapraszam Cię. To jest naprawdę bardzo cenna lektura, z której będziesz na pewno zadowolona. A być może chcesz komuś zrobić wspaniały prezent. To z radością Cię zapraszam. Sprawdź wszystkie moje książki, publikacje na stronie agnieszkaprzybysz.com/książki. Ściskam Cię serdecznie z miłością i do następnego razu. Do usłyszenia. Pa, pa!